Świetna zabawa, pokaz freestyle'u na lodzie i długie kolejki do kas. Tak w skrócie można opisać wielkie otwarcie nowego, krytego lodowiska w Mielcu. Lodowisko na terenach rekreacyjnych Mosir zostało oficjalnie otwarte w sobotę osiemnastego stycznia.
Oficjalnie otwarte i będzie tak długo, jak długo będzie się cieszyć uznaniem wśród Mielczan. Ja jestem bardzo rad z tego powodu, że to, na co postawiliśmy, czyli przede wszystkim jakość lodowiska, to znalazło uznanie w oczach Mielczan i dzisiaj to widzimy na lodzie, pełne tłumy. Bardzo za to dziękuję i życzę wszystkim udanej zabawy przez cały sezon właśnie trwania lodowiska.
W dniu otwarcia na mieszkańców czekało mnóstwo atrakcji. Był widowiskowy pokaz freestyle'u na lodzie w wykonaniu grupy Ice Crew Dębica, dyskoteka oraz wielka niespodzianka, czyli nowa maskotka Mosir Mielec, która zrobiła prawdziwą furorę. Otwarcie nowego lodowiska spotkało się z wielkim zainteresowaniem mieszkańców Mielca.
Bardzo fajne, bardzo dużo atrakcji i bardzo ładne występy, świetnie zorganizowane.
Fajne były te takie pokazy, jak tak e, latał nad tym człowiekiem jeden taki.
No bardzo mi się podoba, bo jest bardzo duża przestrzeń i jest gdzie jeździć po prostu.
Jest tu bardzo fajnie.
Ogólnie wszystko jest dobrze, fajnie. Lód zamarznięty, jest okej, polecam wszystkim wbijać tutaj.
Łącznie przez pierwszy weekend mieleckie lodowisko odwiedziło tysiąc sto pięćdziesiąt osób. Przypominamy, że lodowisko jest czynne codziennie, od poniedziałku do piątku w godzinach czternasta dwudziesta pierwsza oraz w weekend od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Serdecznie zapraszamy.